Interesting and entertaining.
Proste, to było proste.
God, bring me more popcorn.
Haha, przynieś mi <laughs> więcej popcornu. No dobra, zobaczymy, co teraz się stanie. Wow, więcej was tu nie było. Razy dwa. Gdzie są tutaj nasi przeciwnicy? O! Dobra, czekajcie, bo nam jest potrzebna... Gandalfie! Okej, wyciągnij to.
All right, no more Mr. Nice Bat.
Dobra. Musimy tu wskakiwać. Dobra, okej, to zrobiliśmy. Tutaj są kolejne te... Some puzzles require, czyli potrzebują więcej tego. Dobra. No, idźcie ode mnie. Dobra. Słuchajcie, tu trzeba też jakichś nowych rzeczy. Gdzie jest ten Batman? No na litość boską. Aha, czyli coś takiego trzeba zrobić, dobra. Dobra, pyk. No i powinno też to być załatwione, słuchajcie. No dobra. Znowu te puzzle. Żółty, czerwony. Źle to zrobiłem.
Dobra, jest, udało się. Proszę bardzo, będziemy mogli wejść do środka. Albo... O Jezus Maria, co to jest? Matko kochana!
Now for your final foe, Karloff, Element of Metal.
Karloff!
Now's your chance to prove your, well, metal. <laughs>
Ha! This no problem for Karloff. Karloff crush you!
Właź stamtąd, Karloff. O Jezus Maria! No to będzie ciężko trochę. Ale damy radę z Karloffem. Element metalu. Czekajcie, bo tutaj... Jejku, nie ogarniam. Czy ja mogę zmieniać te postacie? Nie wiem, muszę ją w żylecie jako na główną, tak? Bohaterkę naszej eskapady.
Metal power!
Wow! Metaliczny pan.
Karloff! Karloff!
Muszę przemieniać szybko. Dobra, jest. Udało się zbudować. Szybko musiałem przemieniać to i się udało, moi drodzy. Gdzie jest pan Gandalf? Gandalfie! Okej, no to chyba go teraz... Co to jest? Ło, rzucają w trybuny. Ło, ho, ho. Gdzie coś jeszcze trzeba zbudować? Chyba to jakoś połączyć, tak? Czy coś? Dobra, zobaczmy. Ale fajnie, moi drodzy, tutaj jest to. Okej, serduszko sobie wezmę.
No dobra, ale co teraz? No okej, no ale co ja mam teraz zrobić, powiedzcie mi? Może byś tak Batmana mi dało, co? Jasny gwint, nie mogę się na postać przełączyć Batmana. Matko kochana, co z tą grą jest nie tak? No nareszcie, dziękuję. Aha, muszę pojazd tutaj wrzucić. Gdzie jest mój pojaździk? Dobra. Weźmiemy to, naładujemy i teraz się uda. Ło, pojazd mi zniszczyli.
I think this contraption could almost give Shadowfax a run for his money.
No i co, naładowałem to i co teraz? Musi się w metal chyba zamienić czy coś. Czy co mamy zrobić, słuchajcie? To jakie to jest niedomyślne.
Metal power!
Okej. Dobra, no nareszcie. No i co teraz, Karloff?
You cheated! Nobody cheats in my tournament. Nobody. Ah!
<laughs> Coś mu nie poszło.
Oh!
Całą świtę swoją tutaj. Ci gazetę czytają.
The staff, hand it over!
O nie, Luthor!
No! No more surprise guests!
Uh-oh. Everyone, stop him!
Whatever Lex Luthor wants with that staff, it won't be good. Come on.
No to ładnie się zaczyna. Wow.
You'll never find me. No one has ever gotten through my maze of tunnels. You'll rot down here, forever running in circles, never knowing where to turn.
Nie no, na pewno na to czekaliście. Wszyscy na to czekaliście. No dobrze, jest tu gdzieś system zapisu, by się przydał, tak nie powiem, że nie. Nie mogę tu gry zapisać? Mogę, słuchajcie. I to zrobię.
Welcome.
Moi drodzy, ja w tym samym wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków z LEGO Dimensions w świecie LEGO Ninjago. Trzymajcie się, pa pa moi drodzy, cześć!